Cześć, jestem Alan. W firmie Nav dwadzieścia cztery pracuję na stanowisku programisty. O pracy programisty mogę powiedzieć z pewnością, że jest ona pełna wyzwań o mniejszym lub większym poziomie skomplikowania i przydaje się w niej umiejętność analitycznego myślenia, łączenia faktów i swego rodzaju determinacja w poszukiwaniu optymalnych rozwiązań. Należy uwzględnić przy tym koszt ich wytworzenia, łatwość utrzymania oraz bezpieczeństwo, no przecież pracujemy z danymi klientów. I do tej pracy i do programowania w ogóle należy podchodzić w sposób odpowiedzialny. E, Należy zdawać sobie sprawę z konieczności dostarczania produktów najwyższej jakości, co zresztą jest wpisane w D N A naszej organizacji. W Nav dwadzieścia cztery wiemy, że stworzenie przez programistę działającego oprogramowania to jedno. Jednak równie ważna jest optymalizacja pracy w wieloosobowym zespole deweloperów i wypracowanie jednolitych standardów tworzenia oprogramowania. Istotne jest także wcielanie w życie i ścisłe egzekwowanie zasad pisania czystego kodu. W praktyce kod każdego programisty jest weryfikowany przez lidera technicznego. I staramy się za wszelką cenę nie generować tak zwanego długu technologicznego. Nie boimy się refaktoryzacji kodu, jest dla nas standardem, codziennością. Uważamy, że dobry i ustandaryzowany kod pozwala spać spokojnie zarówno naszym klientom, jak i członkom zespołu. Ważne jest również wykorzystanie wsparcia różnych technologii, choćby platformy Microsoft DevOps, by obieg informacji pomiędzy biznesem, liderami projektów a działem deweloperów był możliwie najpłynniejszy i maksymalnie zautomatyzowany. W zespole uzupełniamy wiedzę i znajdujemy czas na spotkania dotyczące nowych technologii w I T, by wspólnie analizować ich potencjał, no i możliwość wykorzystania w naszych produktach. Zależy nam, by nie pozostawać w tyle i nie boimy się wyjść ze strefy komfortu dotychczasowych przyzwyczajeń. Sięgamy po innowacyjne rozwiązania i nowe technologie, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że w I T jedyną stałą rzeczą jest ciągła zmiana. Najbardziej w programowaniu podoba mi się to, że daje ono możliwość tworzenia nowych i innowacyjnych rozwiązań. Pozwala przekuć dobre pomysły w gotowe produkty, na przykład nowe aplikacje albo rozszerzenia funkcjonalności dla już istniejących systemów. Zawód programisty ma mnóstwo zalet i w mojej opinii jest to zawód przyszłości. Wystarczy spojrzeć na oferty na rynku pracy, by się o tym przekonać. Mi ta praca przynosi wielką satysfakcję, jest wykonywana w komfortowych warunkach, w otoczeniu profesjonalistów, w otoczeniu ludzi, którzy dzielą się swoimi doświadczeniami i wiedzą, e, z członkami zespołu. Na pewno dobry i skuteczny w swym działaniu programista może liczyć na wynagrodzenie adekwatne do swoich umiejętności.